Wstała księżna, wstała w końcu, tak, przeciągnąć się. O, ziewanko. I na dwór. Zapraszam. Zapraszam, zmieszane dzisiaj. U nas od rana rodzinne sprzątanie, każdy po śniadaniu zabrał się za robotę. Ja czyściłam płytę, kuchnię sprzątam. Janek, ty co sprzątasz teraz? Stół. Stół. Liwia poszła na górę worki pozakładać na śmieci. Na obiad dzisiaj będzie kapuśniak. Kiełbaska się rozmraża. No i zaczynam nastawiać wywar. Smak dzieciństwa, kopytka z cynamonem, z masełkiem, no i trochę cukru. Uwielbiam, uwielbiam. <laughs> Dzieciaki też. Życie na wsi to nie tylko spokój, ale też wieczna gonitwa. W tygodniu odwożę dzieci do szkoły i przedszkola. Zakupy spożywcze, apteka, lekarz, zajęcia dodatkowe dla Janka i Liwci. No i nie zapominajmy o Figuni. Raz na kilka tygodni musi odwiedzić groomera, bo inaczej wygląda jak mały lew. A tak całkiem poważnie. Samochód to mój dobry przyjaciel, bez niego jak bez ręki. Jeśli planujecie kupić samochód używany, to warto go dobrze sprawdzić. Z pomocą przychodzi Carfax, czyli raport historii pojazdu. Dzięki niemu wiemy, co kupujemy, czy auto miało wypadki, ilu miało właścicieli, czy nie jest przypadkiem po przejściach. Nawet jeśli ktoś chciałby coś zatuszować, to właśnie tam wszystko wychodzi na jaw. Żeby wszystko sprawdzić, wystarczy tylko numer VIN. Więcej szczegółów znajdziecie na moim YouTubie, gdzie tłumaczę, jak to działa, a z kodem CARFAX15 macie 15% zniżki na raport. Nikt się nam nie przyznał, że miesiąc przed zakupem ona miała stłuczkę. I pewnie i tak byśmy ją kupili, bo wszystko tam było w porządku, ale taka informacja mogłaby się na przykład przydać, żeby negocjować cenę. Słuchajcie, zostawiam Wam tutaj link do pobrania tego raportu i też kod zniżkowy. Z kodem CARFAX15 macie 15% zniżki.